Przeklęty głupcze! Cóżeś na Boga zdziałał najlepszego?
Prawdę mówiąc, to ja wydałem rozkaz prowadzenia dalszych wypadów zwiadowczych.
Tak, tak, ale nawet ty nie byłbyś tak głupi, żeby wypowiedzieć otwartą wojnę szczurowi.
Tymczasem do szczura dotarły wieści o utracie następnego hrabstwa.
To nie do wiary. Moje wojska są rozmieszczone w całej okolicy, a ja nic nie mogę poradzić na działania rebeliantów. Straciłem kolejne hrabstwo.
Nie zachowuj się jak mięczak. Mam przygotowany plan awaryjny. Wkrótce odzyskasz swoje hrabstwo, tylko mi zaufaj. Nieco później dotarła do ciebie wiadomość od szczura, który oświadczył, że nowo podbite hrabstwo zostało otoczone. Kiedy lord Wełnowór czytał na głos list, spoglądał na ciebie i na ser Długorękę jak nauczyciel na dwójkę niesfornych dzieciaków.
Depus pragnie rozmawiać z nami o rozejmie, jeśli tylko wycofamy nasze wojska z jego hrabstwa.
To pułapka! Ojciec tego młodzika zginął w podobny sposób. Trzeba iść za ciosem i ponownie uderzyć.
Nie! Wciąż nie mamy dostatecznie dużo ludzi, aby rozpocząć otwartą wojnę.
Oddalasz się, podczas gdy lordowie omawiają szczegóły twojego następnego zadania. W końcu ser Długoręka z poczerwieniałą twarzą wychodzi z komnaty, aby przedstawić ci cel twojej misji.
Lord Wełnowór w całej swej mądrości pragnie, abyś doprowadził do zawarcia rozejmu, choć mnie ten pomysł w ogóle się nie podoba. Podeślę ci moich najlepszych murarzy, którzy pomogą przygotować fortecę na najgorsze.
Załóż niewielki obóz na otwartej polanie i w spokoju oczekuj przybycie szczura. Pod żadnym pozorem nie wykorzystuj swoich zbrojnych w jego obecności. Te rozmowy muszą się zakończyć powodzeniem, jeśli mamy zapewnić pokój tym ziemiom.
Cześć, czołem, witam. Z tej strony Surviman, a my kontynuujemy nasz przyczynek kurwa, z tej dwójki. W Twierdza.
Duke de Puce pragnie spotkać się z nami w wąwozie zamkniętym ze wszystkich stron wysokimi ścianami. To pułapka! Ser Długoręka miał rację.
To było wiadome, że pułapka.
Pułapka! Nasza przednia straż została wyrżnięta do nogi. Teraz ja wydam ci nowe rozkazy. Zbuduj silne fortyfikacje i przygotuj swoje wojska na przybycie Duke'a Depusa. Skorzystaj z umiejętności murarzy, których do ciebie wysłałem.
O.
Każ im wydobywać surowiec z kamieniołomów i postaw potężny zamek, który mógłby przetrwać wiele szturmów wrogich wojsk.
Aha.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Dobra, gdzie jest znak? Gdzie jest znak? Gdzie jest znak? Tu są znaki. Więc właściwie ja tu na górę dam radę jakoś wbić. Tutaj tak, więc tu będę miał jednostki w razie czego. Dobra.
Wybierz miejsce na spichlerz.
To niedaleko. Kamień tylko mogę robić. Kamienne rzeczy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, to cisnę w produkcji tego kamienia. Tak szybko jak to jest możliwe. Bo innych murów to nie pierdolę. O, mogę małe mieć trochę. Pyk. Dobra, gdzie jest ten znak? Tu jest ten pierdolony znak. Tak, jest blisko. Ja pierdolę tu. Gra wspiera jednostki szczura. Ja pierdzielę. Właściwie tutaj mogę fajnie tak drogę wzdłuż pierdolnąć, a tu podwójne. Pyk. Mówiłem już coś o podwójnych murach i to robię nadal. Pyk. Pyk, pyk. Początek zawsze będę wam pokazywać, jak to w miarę planuję. Pyk. Pyk, pyk. Pyk. Kurde, weź sobie tutaj to na korektę tego komuś. Pyk. Dobra. I chwilowe cięcie, dopóki chyba nie będę miał ataków, tak? Tak.
Łucznicy w gotowości. Karbować strzały.
Potrzeba kamienia.
Mój łuk będzie ci odszukać cel. Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie. Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Tak? Ruszamy natychmiast. Twoja popularność spada. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Nie mogę wycelować, ser.
Mój panie.
Nie mogę wycelować, ser.
Jakieś polecenia? Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkazy. Strzały gotowe. Tak? Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości. Karbować strzały. Twoja popularność spada. Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę. Mój łuk będzie ci służył. Nie mogę wycelować, ser. Mój panie. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy, tak? Łucznicy w gotowości. Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast. Mój panie.
Jakieś polecenia? Wyruszamy! Wojska szczura atakują.
Ciągle.
Potrzebujemy więcej drewna.
Czekamy na rozkaz. Odszukać cel!
Mam pomysł. Nic. Ujom tutaj jest. Przy okazji zawaliłem lekarza.
Tak? Celować spokojnie. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie.
Jezu, jaka to wojna trwa.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser. Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy.
Dokładnie. Duże miasto żyje właśnie drewnem, więc trzeba mu to przerywać. Takim wzgórzem stoję. Dobra, nie wiadomo co.
Stan skarbca bez zmian, mój panie. Czekamy na rozkaz. Strzały gotowe. Prawie nie mamy już żywności, ser.
Zabijcie go, błagam.
Tak? Ruszamy natychmiast. Karbować strzały.
Skąd powinniście mieć lepiej? No chyba go. Rozumiem wiele, kurde, mieć problemów ze sobą, ale...
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A żeby od razu wysyłać tylu kurde ludu? I co mam tutaj?
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broń. Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę. Wyruszamy!
Ja pierdolę. Tu mam pomysł, tylko kto gdzieś żyje? A, ci dezerterują. Dobra. To ja tu mam pomysł, no to to wszystko usunę. To w sumie... Dokładnie tak lubię tutaj robić. Tutaj, tutaj. Zrobić taki przełom. Tutaj. Jak to blisko mogę? Dobra, tu. Tutaj. To
Wojska szczura atakują.
zamurować. Powodzenia dla nich.
Mój panie! Jakieś polecenia?
Dobra.
Czekamy na rozkazy, tak? Już tam zmierzamy. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Bardzo skromne. No to już chyba tak.
Łucznicy w gotowości.
Dużo ich czy mało? O kurwa, trochę się zebrało teraz.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
Podwójny schody na to ktoś? Jeszcze nie.
Czekamy na rozkazy. Mój panie! Jakieś polecenia?
Szybkie, szybkie zniszczenie na rekord ile. Ten pomysł był dobry.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Wypierdalać do latarni, to jest mój rozkaz.
Tak?
Tutaj wystarczy.
Wyruszamy. Łucznicy w gotowości. Łuk będzie odszukać cel.
Napierdzielać do down. Bo myślisz, że to może tak bezczelnie strzelać.
Mój panie!
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy.
A co zmierzamy, jak jesteś sam? To jest debilizm, co oni tu robią.
Czekamy na rozkazy. Celować spokojnie.
Napierdzielać następną oblężników może.
Tak?
Dokładnie. To do przeciwnika. Jak go zobaczycie oczywiście. Wola Boga, ile drewna zebrałem.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tutaj niby spokój, a tu wojna trwa.
Wiadomość od szczura. Oto ja, mocarny Depus, twoje przeznaczenie. Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią. Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk szczura maszeruje w naszym kierunku.
Stary.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
No, trochę problematyczna ostatnia jednostka była.
Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast.
Dobra, jak to tutaj się prezentuje? Muszę to zniszczyć w pierwszej kolejności. Ale jak mówiłem, to są kretyny. Dobra, i tu właściwie mógłbym zabarykadować. Taką ale im taką przeszkadzajkę typową. Tą sztuczną inteligencję. Okej. Taka przeszkadzajka dla tej sztucznej inteligencji.
Wojska szczura atakują.
Dobra. Ta przeszkadzajka powinna się troszkę przedłużyć. Sporo ich teraz faktycznie.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser, panie. Prawie nie mamy już żywności, ser.
Jakieś polecenia?
Was chyba głowa boli. Dobra, oni muszą to najpierw w pierwszej kolejności zniszczyć. Ja mam wzmocnić trochę moje jednostki. Produkcję łuków.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Oczywiście jest jedną tą lukę. Panowie? Szykować strzały. I napierdalać ile trzeba. Ile fabryka dała? Ile fabryka dała?
Prawie nie mamy już żywności, ser. Czekamy na rozkazy.
Tak, jeden łucznik tylko poświęcił.
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy, tak? Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości.
Przytrzymałem ich trochę. Moje jednostki tu się już nabrały.
Mój łuk będzie ci służył, panie.
Lekkie przygotowanie i faszerować serdecznie moimi drogą. Dobra, wyłożymy
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Co? Chyba se kpisz. Są skromne, ale nie aż tak jak ty mówisz. Nie tutaj moki. Forma moki. Byle powciskać tam gdzie się da. To miasto piekarz chleba.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast.
Na wsparcie.
Prawie nie mamy już żywności. Czekamy na rozkazy.
Panowie,
Strzały gotowe.
co się wpierdalacie? Jakiego przeciwnik stoi i się gapi. Tylko postawić wojska? 42, what the fuck? To tylko fiutas.
Tak? Karbować strzały. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Przetagować.
Panie.
Ty tutaj. Tymi maszynami już jest zajęte. Więc tutaj ładnie wyszło.
Jakieś polecenia?
Kogo to?
Odszukać cel.
Tutaj!
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Ja pierdolę, ale deszcz strzału.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
Do oddziału. Now.
Tak?
Dacie radę?
Nie mogę wycelować, sir.
A, dacie!
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Niewielka grupa, ale daje radę. Nie wiem, czy mówię, że uciekli. Ale coś nic nie podchodzi. Chciałem ich przetakować, żeby ich trochę opóźnić. Sporo ich opóźniłem. No, napierdalać panowie, napierdalać.
Nawet bramy żadnej nie mam.
Łucznicy w gotowości.
Wy przylecicie tylko tutaj.
Już tam zmierzamy.
1000 już mam. What the fuck?
Ruszamy natychmiast.
Niziutkie podatki, a naprawdę tak łatwo się wzbogacić.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Wyruszamy. Mój panie. Jakieś polecenia? Odparliśmy ataki wroga.
O, szybko.
Czekamy na rozkazy.
Napierdalamy.
Tak? Już tam zmierzamy.
I wracaj do bazy. Uciekają tchórze. Bo tutaj się twierdza stworzyła.
Wiadomość od szczura. Och, a to ci kłopot. I och, znowu przegrałem.
Bo nie umiesz zrobić strategii dobrej, panie. Strategia. I tym akcentem zakończymy. Cześć, nara, mój Survi604.